W Afryce znajduje się połowa spośród dwudziestu najdynamiczniej rozwijających się gospodarek świata. To głównie kraje z Afryki Wschodniej, Tanzania, Etiopia, Ruanda, kraje Afryki Południowej, czyli R P A, ale także Zambia, Namibia oraz Nigeria z Afryki Zachodniej. Ta Afryka Zachodnia to niestety dla potencjału gospodarczego głównie Nigeria i reszta mniej ważnych podmiotów. Przy czym Polacy próbują odnajdywać nisze gospodarcze także w innych krajach, choćby w Gwinei Równikowej. To są te kraje, które rozwijają się najszybciej, to jest wzrost P K B, ale także to, na co chciałbym zwrócić uwagę, pojawienie się klasy średniej, tej klasy, którą jeszcze dwie dekady temu ciężko byłoby odnajdywać w Afryce. Obecnie ta grupa rozwija się dynamicznie, napędza to gospodarkę, napędza popyt na towary luksusowe, na usługi teleinformacyjne. W tym roku miały miejsce dwie ciekawe inwestycje Pol- Polaków. Asseco, firma rzeszowska telekomunikacyjna, zdecydowała się na otworzenie centrum w Etiopii, a Police zdecydowały się na inwestycje w Senegalu, w branży fosforytów. To były ciekawe inwestycje, które pokazywały to, iż polscy biznesmeni traktują Afrykę już nie tylko jako taki sezam surowców, ale także rynek zbytu usług adresowanych właśnie do tej klasy średniej. Polscy inwestorzy są spóźnieni w swoich przedsięwzięciach realizowanych w Afryce. Nie mamy szansy na, dogo- na dogonienie potęg BRICS-u, Brazylii, Rosji, Indii, Chin i także R P A. Te kraje dominują gospodarczo, wyparły także były potęgi kolonialne, Francję, Wielką Brytanię. My próbujemy uszczknąć kawałek tego tortu. Działalność Kulczyk Investments ym, wypada na tle innych podmiotów polskich y, bardzo pozytywnie. Firma ta inwestuje w Tanzanii, w Gwinei Równikowej, także w Tunezji i w Nigerii. To są inwestycje głównie w, prze-, w przemysł rafineryjny, petrochemiczny. Tam Kulczyk próbuje zdobywać surowce, omijać pośredników, dzięki temu zwiększa swoje zyski i także dywersyfikuje złoża tychże surowców. Obecnie coraz więcej polskich inwestorów decyduje się na rozwijanie samego przemysłu i branży przetwórczej w Afryce. To jest o wiele ważniejsze z punktu widzenia samych Afrykańczyków, ponieważ oni stają się bezpośrednimi beneficjentami tychże inwestycji. Najczęściej te inwestycje organizowane są ad hoc przez przedsiębiorców polskich, którzy ko-, nie korzystają ze wsparcia instytucji państwowych. W tym roku w kwietniu miała miejsce wizyta premiera Donalda Tuska w Nigerii. W przyszłym roku prawdopodobnie odbędzie się wizyta prezydenta Komorowskiego w Afryce Subsaharyjskiej. To są ważne symbole, symbole współpracy, przy czym realne zyski prywatnych inwestorów zależą głównie od ich kreatywności i zrozumienia odrębności tych gospodarek.